Siema, z tej strony Kleja, a ty jesteś na kanale Kleja, więc no. Jeśli jesteś nowy, to zostaw suba, łapkę w górę pod tym filmem i ja zapraszam cię do oglądania. Więc tak, jesteśmy dzisiaj, to jest odcinek, jak dać donate do OBS-a i różne takie rzeczy, nie? Więc no, jeśli wchodzicie na stronkę Tipply, ja już mam ją, ale odpalę ją nowa. I wpisać sobie Tipply i klikacie w pierwszy link. Szukacie, zaloguj się w rejestrację, pewnie musicie rejestracji. Ja się biorę zaloguj przez Google, żebyście nie widzieli moich danych. W sumie i tak to nic ja, więc no. <laughs> Ale no. Patrzcie, tutaj mamy, wchodzimy w konfigurator. Ja domyślny szablon mam, bo nie chciałoby się tworzyć nowego, wiecie. Więc no, pokażę wam to na domyślnym szablonie. To jest opóźnienie, donate. Pokazałem na ekranie, oczywiście 0. Dajemy bez opłaty serwisowej, żeby pokazywało bez opłaty tam donate i opóźnienie powiadomień wyłącz. Ja to mam wyłączone wszystko, nie? Więc no, teraz dajemy coś takiego jak wiadomości głosowe. Wyłączamy, włączamy, jak ktoś chce coś dopowiedzieć swoim głosem. I dostępne od kwoty złotówki, nie? Na przykład ja mam, nie? No tam nie przeszkadza. Ale no, więc jak już dajemy sobie, nie wiem, na przykład nam się szablon, bo nie chce mi się stawać, to idziemy w kopiuj. Wchodzimy do naszego OBS-a. I no, wchodzimy tutaj tak. O tak. Dodajemy tak, przeglądarka. Dajemy sobie na przykład alert, ja daję odcinek, bo już mam tam alert donate. Więc no, teraz klikamy Ctrl V. OK. I mamy donate już zrobiony. Bo teraz wchodzimy w i wysyłamy coś tam wiadomość na przykład, nie? Takie tego nie chcemy i musimy zostaw suba i się wyślij i się pokazuje już na ekranie. Wchodzimy, jak widzicie, teraz widzicie, ja teraz nie widzę, kliknijcie. Jest zostaw test, zostaw suba. No, widzicie? I no, teraz na przykład wchodzimy w S to wyłączę, ale wy to nie wyłączycie tego. No, teraz jak dodamy czas. Ja to już mam czas. Znaczy, że tak dodam, nie? I no. Czas też ma domyślny szablon, ale no. Wchodzimy w konfigurator, albo nie. Teraz dam rankingi wiadomości, więc no, teraz to za... Tutaj jest to wszystko, ja mam domyślny taki szablon, więc no, ja od 5 ostatnich. Po prostu skopiuj.
Nasz ranking miesiąca. I dajemy sobie tutaj cena. Dajemy sobie nazwę jakąś tam OTC. Że test na przykład. I no i tutaj dajemy Ctrl V. No i tutaj będziecie mieli tego. Po prostu będziecie mieli to, ale ja tego nie mam, bo nikt mi jeszcze nie wysłał donate, więc no. Ja sobie to już ukrywam i no. Teraz idziemy do... Macie, no, tu macie cel. No, więc cel. Cel do osiągnięcia. Ja mam 10 zł na życie. Na przykład. I tutaj idziemy do daty, tylko i zaokrąglenia i wpływy wulgaryzmów. Ale to cel do osiągnięcia. I oczywiście kopiuj. Domyślny szablon ja mam. Tak. Dodaj. Przeglądarka. Czas odcinek. No. I no, tutaj dajemy tak. Ctrl V. I tutaj będzie czas. Tylko on musi się naładować. O, znaczy nie czas, tylko widzicie, tutaj jest już nasz cel. Więc no. Tutaj widzicie, nie? Ale no. Teraz tego ukryję. Na razie. I teraz przechodzimy do czasu. No, tak, czasu do końca. Więc no, tutaj dajemy od jakiej kwoty ma działać licznik. Ja tutaj 0 złotówkę. I na złotówkę dodaję do licznika 300 sekund, czyli 5 minut. Data, czasu realna i dajemy sobie tam od kiedy chcemy, żeby działać. Oczywiście kopiujemy, domyślny szablon 1 ja daję. I no, dajemy no, to samo wszystko, co było poprzednich. I ja sobie to po prostu to, co mam już. I pyk. I mamy czas, nie? Więc no teraz suję. Już jest tylko wkrótce. No to już. No, więc jeśli podobał wam się odcinek, zostaw suba na tym kanale. A właśnie, czekajcie. Patrzcie, na przykład, nie wiem, macie przechwytywanie ekranu. Dodamy sobie wszystko, top donate, tutaj mamy wszystko zrobione. Top donate. Overlay sobie damy. I czas. No i tak wygląda mój po prostu overlay i wszystko, nie? Więc no, ja się z wami żegnam. Do następnych. Nara.